Nasz zaparzy tam wsypuje kawę, tak? A coś tam wkłada do tego baniaczka, ale
قول لهم يقعدوا يا مستر.
Mogę siadamy. Siadamy, zobaczysz.
Albo chodź tu.
Kawa to trochę ostra.
Ostra? To z czym jest, że ostra?
On robisz kawa z jaki kardamon.
Kardamon.
A też jaki ginger.
Kardamon to wiem.
Imbir.
Imbir. A, i dlatego to imbir rozgrzewa.
Mogę coś próbować?
Grześ? Jak chcesz, to wiesz.
No.
Słuchajcie, wszystko umyte w zmywarce.
Ale to Imbir też daje.
Nie, ale dobra, nie tak. Imbir jest
في شوية قهوة يا خالة؟ في شوية قهوة؟ الله يبارك لك.
هي الخير كثير.
الله يديك الصحة يا أم.
Nie myszkować?
تشيز.
Mnie ona smakuje. Ale czuć pikanterię na języku.
Kiedyś na Statoilu wziąłem kawę.
Kardamon czuć głębiej, a